Masz dość szukania dodatkowych pracowników na ostatnią chwilę?
Czy zdarza się, że ktoś nagle zachoruje i w kilka minut brakuje Ci personelu na zmianie? W branży usługowej takie sytuacje to codzienność, a presja czasu i brak ludzi oznaczają realne straty. Dlatego powstał QuickStaff. Zebraliśmy restauracje, bary i hotele oraz dostępnych pracowników branży serwisowej na jednej prostej i intuicyjnej platformie. Restauracje potrzebują ludzi, a pracownicy już teraz szukają zleceń w QuickStaff. Twoja oferta trafia bezpośrednio do osób gotowych do pracy od zaraz. Ty dodajesz zlecenie, oni je widzą i aplikują w kilka minut. Co więcej, zyskujesz zmotywowanych pracowników nagradzanych premiami za jakość pracy i zadowolenie klientów. A jeśli zdecydujesz się na dłuższą współpracę, możesz zatrudnić ich na stałe, bez żadnych dodatkowych opłat. QuickStaff. Szybkie i elastyczne zatrudnianie w branży usługowej.